Witam, witam. Dzisiaj jesteśmy w opuszczonym gospodarstwie. Gospodarstwo to widać, że coś tu się zachowało, ale ogólnie takie budynki są było puste, tak można powiedzieć, przepraszam. No wiadomo, przyjechaliśmy do sprawy gdzieś pod kątem paranormalnym. Myślę, że nas tu nikt nie nakryje i nie przegoni. Jestem trochę na takim uboczu. Tam właśnie widzę, że są domy. To nie możemy świecić za bardzo chyba światłem. Dobra. Jest ze mną e, Jacob i Dawid S C C Urbex.
Jak się okazało.
Tak jak tu widzicie, stare wieszaki zostały. To jest takie wejście fajne. Te firanki jeszcze, nie? No to mam nadzieję, żeby nikt nie przyszedł. No widzicie, jak tu podłoga wygląda. Ja tam nie będę łaził, bo nie chcę zwyknąć ten, tam nigdy nie spadnę na dół, ale nie chcę też narobić hałasu, żebym po prostu gdzieś tutaj nie wpaść i tam nie będziemy już chodzić. Też mamy taką kuchnię. Lodówka taka stara została. Też ta podłoga nie wygląda za najlepiej, jak widzicie. No, ale spróbujemy. Jakiś sąd. O, bujna się to pode mną. Workbook to jest coś do angiel- nauki angielskiego. Tu musiał mieć dziecko, musiało mieć e, pokój. Tu dziecko musiało mieć pokój, tylko uważaj jak chodzisz, bo widzisz, tam dziecko miało pokój. Chyba, wiesz, bo to taki do nauki angielskiego dla dzieci. To ja już załączę ghosttube'a. A tu jeszcze jest łazienka. O kurde, jeszcze tu depo na coś. Nie wiem, dobra. No i taka łazienka, tak to kiedyś było. Tu jest nawet coś pozamiatane. Kurczę. Może być piwnica nawet. Tak, tu jest piwnica. Tu jest piwnica.
Ja wiem, bo ja tam nie
Nie działa, ale tutaj...
Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Jeżeli tak, przemów do tego, do tego urządzenia.
Tutaj chyba na górę jest, nie?
Tak? Jest tam to jest coś na górze gdzieś? Ach tu, ty, ja tego nie zauważyłem. <laughs> To będzie pewnie strych, nie?
Mm. Pewnie takie poddasze, wiesz, jak to jest w tych starych domach.
No.
Mhm, nie wiem jak te schody, wiesz.
A tutaj do piwnicy.
O kurde.
No piwnicy raczej chyba nie będziemy tam chodzić.
Ja ci powiem, to jest strasznie tu nie... O kurde.
No, ja patrz, tu drzwi dziurawe.
Mm.
Bo się nie opłaca.
Wiesz co, ja nie wchodzę. <laughs> Nie, bo to się tu rwie.
To ciężki. To ciężki.
Patrz. No.
Tutaj masz jeszcze e, chyba zejście do piwnicy tu. Te drzwi.
Tu no.
Nie?
Kurde, coś
Tak. Ale to...
To takim dyktum zabezpieczone.
No, ktoś tu. Chodź tu, Jacob, tu jeszcze nie byliśmy, ale tak to nie świeć po oknie.
No, tam musicie uważać, bo tam jak będziesz świecić po oknach.
Patrzcie,
Na razie ghost tu milczy. Czy jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować? Jakiś były mie...
na razie cisza.
Jestem
Czy jakiś były mieszkaniec, który jeszcze po prostu tutaj
Na razie cisza.
został? Zostaw to.
Co mamy zostawić? Nic nie ruszamy. Przychodzimy tylko z tobą się po, y, skontaktować. Kim jesteś?
Jak się czujesz?
Kto tutaj z nami jest?
Czekaj, aha, bo tu masz to włączone, dobra.
A chcesz z dwójką? To idź.
No to ja tam przyjdę, wiesz, z K dwa, to ty możesz tutaj, wiesz?
Mm.
Idź.
Idź. Wódki.
Ja się ściągnął tą bluzę, ja jest gorąco.
<laughs>
No zaraz, Jacob, czekaj.
Kto się to nazywa?
Już?
Mężczyzna. Mężczyzna. Byłeś, byłeś tu byłem mieszkańcem tego domu?
No ja to trzymam.
To jest słabo, a może dlatego, że
Nie, no to
Jak masz na imię, mężczyzno?
Kurde, za gorąco. Nie wiem, czy to tutaj tak się źle czuję, czy w ogóle. Z tym telefonem. Gdzieś nie weź trzydzieści minut.
Kurde, już. Róża. Co, no to, co oznacza ta róża?
Nagrywa to. Dobra, teraz ja włączę.
Co oznacza róża? Czerwona róża, co oznacza?
Dobra, jeżeli tu jesteś, e, czy możesz się pokazać? Patrz, jest.
Pokaż.
Pa Paweł, nie gadaj, pokój dziecka byłem, patrz na to.
Jasny gwint, nieźle, no.
Po dziecko. W pokoju dziecka byliśmy teraz.
Mi to potem wyślesz.
Co jest?
Dziecko jest. Patrzcie jeszcze, jakie przerażające. No ale dziecko się nie wygenerowało. Czyli jest tu dziecko?
No nie wiem.
Jak się tu dostałeś?
Jasny gwint.
Czyli dziewczynko, bo widzimy dziewczynkę na obrazie. Czy to ty jesteś tutaj? Czy to ty z nami rozmawiasz?
No, widziałem małe dziecko, no widziałaś to małe dziecko.
Mhm. Jak się dostaliśmy tutaj? Weszliśmy, drzwi były otwarte. Drzwi są otwarte. Dziewczynko, czy to ty jesteś? Czy to ty się do nas odzywasz?
Albo coś się podszywa pod dziewczynkę.
No albo coś się potrzeba. Zbliż się tego urządzenia z zieloną lampką.
Przestań.
Jasny gwint. Nie, nie chcę nas tutaj.
Kim jesteś? Czy jesteś dzieckiem, czy kimś innym? A raczej powinienem zapytać, czy byłeś, byłaś.
Czy wiesz?
No my nie wiemy.
Chodź ze mną.
Dokąd mamy pójść? Chcesz się bawić? Jacob tam patrzy, czy nagrywa, wiesz? Żeby... <clears throat> Nie obawiaj się nas, nie przychodzimy tutaj niż, nic niszczyć, chcemy tylko z tobą porozmawiać.
Czy odzywa się do nas dziewczynka? Dziewczynko, czy ty się do nas odzywasz? Podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką. Zbliż się do tego urządzenia. Proszę. Hm. Dziwnie się czuję w tym pomieszczeniu. Ja się powiem, powiem ci, Dawid, tam się dziwnie czuję w tym pomieszczeniu.
Tej dziewczynki?
No nie wiem czemu. Dziewczynko, czy jesteś tutaj z nami? W tym pomieszczeniu?
Dziewczynko, czy jesteś tutaj z nami w tym pomieszczeniu? Wujek.
Ona wujek i do mnie też coś. Brat, do mnie brat, a do ciebie wujek.
Mm.
Może ona nas poznaje albo coś, może kojarzy?
Może myli się coś też.
No, no właśnie, no myli, o to mi chodziło.
Dziewczynko, czy widzisz te urządzenie, które leży na ziemi? Te białe. Podejdź do niego, do tego urządzenia, które leży.
Czekaj, Jacob.
Dziewczynko, jak masz na imię? Przedstaw nam się. Jak masz na imię, dziewczynko? Podejdź do nas. Ja mam na imię Paweł, jestem Dawid, Kuba. Jak masz na imię, dziewczynko? Co tutaj robisz?
Dziwnie tu jest.
Dziwnie, a w tym pokoju tak jest dziwnie, jak czuję jak taką...
Nie wiem, ogólnie ten dom jakiś taki dziwny.
No. Dziewczynko, jak zmarłaś? Czy zmarłaś w tym pokoju?
Nie ma tu jakichś dokumentów?
No nie wiem, nie sprawdzałem tak dokładnie.
Czekaj, ja to...
No idź, idź, jak już tego, to będziemy wiedzieć, że to ty przychodzisz. Ty nie działa.
No.
Teraz. No, ale z opóźnieniem.
No to teraz. O, patrz, ja dotykam. To jest potworem.
Jest... Nie jesteśmy potworami. Ale zauważyliście, że są takie odpowiedzi jakby, jakby dziecka, nie? Potwór, nie?
No, takie... Nie wiem, tu może, czekaj, w tych szufladach. Ja tak nie lubię grzebać, ale...
Ja też tak nie lubię na urbexach grzebać, no ale...
Nie.
Dobrze. Może by mieliśmy imię, nie? Na jakimś, zobacz, kartkówki.
Czekaj. To jest...
Cześć,
Co to jest, Paweł?
Nie wiem.
Napisz. Nie ma tu jest, no.
Może na książka jest podpisana jakaś, czekaj. Z tego Angla.
Przód.
No, Paweł.
To jest...
Przód. Przód. Książki, ty przód. Paweł.
To jest kto inny, to nie jest dziewczynka.
Mm, ale dziecko. Wiesz, może ten...
Alice.
Alice.
No, no.
Alicja. Alicja tu Paweł jest napisane. Z kim rozmawiamy w końcu?
Paweł, czy to ty? Czy ty tutaj jesteś nadal?
Tu jeszcze jest takie jakby...
Ale tu jest stare, tu jest inne imię. Tu jest Aleksander znowu.
Hmm.
Aleksa- Aleksander, Paweł.
Dziwne.
Może więcej dzieci było.
Kurde. Albo więcej dzieci. Ale dwoje... Nie, tu nie ma, no.
Biegnij teraz.
Jasne, gdzie.
Aleksander lub Paweł, jesteście tutaj.
Tu jest tak jakby stare pady, nie?
No widzę właśnie.
Patrz. Czekaj, tu ja?
Nie wiem, czy tak blisko by to łapło. Chyba że za daleko skie. Ale cały czas się pole wyskakuje, nie?
Mhm.
Nie wiem.
Jesteście tutaj. Podajcie nam swoje imię. Ale ktoś tutaj jest. Nie wiem, albo coś się podaje za to dziecko. Jeszcze raz spróbuję wygenerować.
Zobaczymy, czy łapnie. Ty tu doszedłeś, nie? A nie, to ciebie łapło.
Czekaj, jeszcze raz spróbuję wygenerować.
Hmm. Czekaj, załączę Voxa. Może na Voxie będzie coś.
Czy możesz się pokazać nam jeszcze raz? Tam przejdę najwyżej.
Przejdź, przejdź.
Znowu w tym samym miejscu.
Mm.
Patrz. Nie wiem, co to jest.
Kobiety tańczące. Diabły. No, na rogi mają, na, na te, widzisz?
Nie wiem.
Po jednym rogu. <laughs> Dziwne.
Dziwne jakieś.
No. Aleksandrze i, i Pawle.
Ale w tym samym miejscu, tu Paweł, w tym, w tym.
Mm.
Czyli gdzieś tutaj ta energia się skupia.
Mm.
Idź.
Idź. To to... Dziwne, nie? Z tym... Te drzwi? Ta framuga?
Mm, chyba nie.
No ale... No. Ale na tym Voxie jakoś wyjątkowo cisza jest. Zasięg jest, nie? Jest zasięg, no kurde.
Jacob nagrywa?
Czekaj, może tą lampę trochę dalej, dalej przesuniemy.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Ciężko jest stwierdzić, nie? Co tu się stało.
Ja nie wiem, czy to jest dziecko, że się dziecko pokazało, no to wiesz, to może mieć no takie...
No też nie wiemy.
No tu ciągle w tym przejściu się coś generuje. W okolicy.
Pokaż mi obraz. Pokaż mi... Pójdź myślami na, na to urządzenie i pokaż mi to, co ty widzisz. Co mi chcesz przekazać.
Czekaj, spróbuję tu przejść. Znowu jak tam poświeciłem.
Jak masz na imię?
Znowu dziecko.
Znowu? No tak. To jest, nie wiem, czy to jest przypadek. Ja mam na imię Dawid. Jest ze mną Paweł i Kuba. A ty jak masz na imię? Jakby tam jakieś imię padło z, z tego, to...
Nie chodzi. No.
Ja nie wiem, czy to by był przypadek już. Jesteś Aleksander? Paweł?
Albo ktoś inny.
Albo ktoś inny.
Ale dwa razy dziecko to już nie jest zbieg okoliczności.
No dobra, wezmę to z tym.
No idź, idź jak chcesz, nie? Będziemy wiedzieli, że ty przychodzisz, nie? Kto się do nas odzywa? Widzimy na obrazach, że jesteś dzieckiem. Co tutaj jeszcze robisz? Dlaczego nie potrafisz opuścić tego miejsca? Proszę, odpowiedz mi.
Tutaj żadnych innych dokumentów nie ma, jedynie ten pokój dziecięcy, nie?
Ten pokój dziecięcy, no i tam akurat te dzieci się generują. To nie może zbieg okoliczności być. Przecież Sir nie wie, czy to, to jest pokój dziecięcy, czy nie.
No ale książki są takie.
My to wiemy, nie? Ale Sir tego nie wie, nie? Nie może być zbieg, zbieg okoliczności.
Ale tu jeszcze jest to jedno pomieszczenie takie, nie? Tam gdzie nie idzie iść.
Rytuały.
Rytuały znowu. No to samo nam ostatnio też padło, te rytuały.
Czy ktoś tutaj odprawiał rytuały? Bo tam mi się pokazały te babki takie, co tańczą.
To tańczą, no. To stare, stare gospodarstwo, już nie wiadomo, jakieś pogańskie kiedyś.
Z tymi...
To są tereny już stare, nie? Co się tu kiedyś...
Ten dom wygląda na stary.
Co się tu wydarzyło tyle lat temu, to nie wiemy. Czy zmarło tutaj dziecko? Już niekoniecznie ten Paweł i Aleksander, mogło być inne dziecko, nie wiem. Czy... Z... Nie, to pies.
Słyszałeś?
Ja, dziecko!
Dziecko to było?
Dziecko, no.
Jacob. Jest, jesteś tutaj, nie bój się nas. Podejdź do nas i się przywitaj.
Dziecko.
Znowu to samo.
Jasne, no.
Znowu ten sam głos. Jak masz na imię?
Słyszymy, że tutaj do nas coś mówisz.
Jest.
Zgubiłeś się? Ten głos był tam taki, on się dwa razy.
Tak.
Dwa razy to samo było. Nie bój się mnie, podejdź tutaj i przywitaj się jeszcze raz. Powiedz dokładnie swoje imię, wyraźnie. U S B.
Start. Nie, to ja załączyłem.
Mm.
Teraz nie ma, ale dwa razy.
Znowu ten sam głos.
Mm.
Proszę. Znowu ten sam głos, ja to poznam, że to jest ten sam. Patrz. I pytanie, no to jest niemożliwe.
Jasny gwint, to jest niemożliwe.
Jacob! Nagrywaj. To jest niemożliwe i pytanie.
Tak.
Słyszymy tutaj ciebie. Co robisz tutaj? Proszę cię, powiedz mi. Szukasz kogoś? No to jest niemożliwe.
Ciągle ten sam.
Teraz nie, ale ja to poznam. To jest jeden a ten sam głos.
Tak, tak. Ten sam głos. I ten głos dziecka.
To jest, to jest niemożliwe, nie? To cztery czy pięć razy to samo było.
Mm. Hmm, nieźle. Hmm. Ale tak ogólnie jest cisza na tym boksie, nie? Nie ma tak dużo, za dużo głosów, tak kiedyś.
Mhm.
Znaczy jak zawsze.
Ale jeden a ten sam się przebija, nie?
Tak. Ale wszystko nam się to pokrywa, nie? Dwa razy dziecko na tym. Teraz słychać głos dziecka.
Słucham.
Mm.
Niewidzialny.
Niewidzialny.
Jesteś niewidzialny? A czy możesz zrobić jakiś hałas, żebyśmy ciebie usłyszeli?
Chyba ja.
Skoro nie możemy ciebie zobaczyć, to chcemy ciebie przynajmniej usłyszeć.
Początek.
Zrób dla nas głoś-, głośny hałas. dwadzieścia sześć.
Co ja robię?
Co ja robię? Nie wiemy, co robisz. Nie słyszymy cię na razie. Zrób jakiś hałas do nas. Co tutaj robisz? Ty, zaświeciło się same. Chyba. Nie wiem teraz.
No nie wiem, czy to...
Nie, bo za daleko stanąłeś. Gdzie cię mamy szukać? Gdzie jesteś teraz? W którym miejscu jesteś? Czy tutaj oświeciłeś tą, tą lampkę teraz? Czy doszło tutaj do tragedii w tym domie? Czy ktoś tutaj zmarł? Czy jest tu z nami dziecko? Czy jest tu z nami dziecko? Kto tutaj z nami jest? Dziewczynko, czy jesteś z nami? Może, może chłopiec też z nami? Czy, czy jest z nami chłopiec?
Czy jest z nami ktokolwiek? Widzieliśmy, widzieliśmy dziecko na obrazie. Czy jesteś tutaj z nami? To samo co na boksie podobno.
Jest, było dziecko.
Było, było, przebiło się, no. Co tutaj robisz? Nie potrafisz się wydostać stąd?
Ciągle dzieci się przebijają.
Czy nie potrafisz się stąd wydostać? Boisz się? Boisz się nas? Czy to... Tak, czy, czy to są twoje, czy to są twoje rzeczy? Czy to są twoje rzeczy? Czy te rzeczy należały do ciebie? Ale słabo, nie? Chyba nie ma tyle siły, nie ma, wiesz?
Mm.
Dziękujemy za odpowiedzi. Ale był ten, ci powiem, ten sam, co na Woksie.
No.
Ten sam głos był.
Tutaj coś jest, kurde. Nie wiem, co to jest. Coś tu naprawdę dziwnego jest.
Tak.
Ja już nie wiem, czy to jest dziecko, czy to się podaje za dziecko, ale ciągle jest...
Coś dziwnego, no. Chyba że się podszywa za dziecko, nie? Ale na tym Woksie, na tym B siedem teraz, jak, jak zbliżyłem do tych, do tych rzeczy.
No, że to tak zaczęło się...
Od, od razu, jak zbliżyłem do, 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 do rzeczy.
Nie wiem. To by była, chyba by było na tyle, no nie wiem.
No chyba tyle, na tyle, no. Może nie ma tyle siły, żeby po prostu... Co?
Coś, coś mi się wydawało już. <clears throat> Zmęczony chyba jestem, wiesz?
Może coś więcej jeszcze przy montażu po prostu z tego S B siedem.
No.
No na pewno ten głos wychwycimy i dokładnie. Z tego się wami już żegnamy. Jak widzieliście, no dwa razy na Sirze było dziecko, no nie wiem, może to jest zbieg okoliczności. No bo Sir to generuje na podstawie fal e, magnetycznych, no i ten obraz tworzy sztuczna inteligencja, <laughs> więc e, jakie jest podobieństwo to, że dwa razy się wygeneruje w tym samym miejscu, no ten sam obraz, nie, tego dziecka. To się na Voxie później też było słychać dziecko. S B siedem na początku nic, ale jak zbliżyłem, widzieliście do tego, do tych rzeczy, od tych, tego dziecka, no to od razu było dziecko słychać. No ja, to no wiadomo, wy już wiecie, co tam było dokładnie. Ja dopiero to będę przy montażu po prostu e, dokładnie przesłucham. E, powiem wam, no dziwnie się tu czuję, jest to takie, hmm, jakaś atmosfera taka przygnębiająca trochę, nie wiem czemu, może zdarzyła się jakaś tragedia, może faktycznie to dziecko tutaj po prostu gdzieś zmarło, zginęło, no i jest tutaj, nie? No nie ma na tyle siły może gdzieś tam, żeby jakiś nawiązać kontakt, może ona się nas też boi po prostu, no ale zdecydowanie jest tu kontakt był z dzieckiem. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, dajcie lajka, jak wam się podobał film, no i co do następnej tak mega fajnej wyprawy. Na razie, cześć, hej.